Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Jaluk i zapraszam was na kolejny odcinek z Władca Pierścieni, Bitwa o Śródziemie. Jak widzicie, udało nam się już połączyć te nasze oswobodzone ziemie. Zobaczmy, co powie narrator.
Sauron wages war with all of Middle-earth. He must be stopped, or all shall fall into darkness.
No, dobrze gada moim zdaniem. E, Okej, sytuacja wygląda tak, żeby dostać się do Czarnej Bramy, musimy przebić się przez Dagorlad. E, ale jeszcze wolałbym trochę poczyścić tych okolicznych ziem, e, głównie po to, żeby podbić sobie punkty mocy, mm, ewentualnie punkty do zasobów. I chyba tym razem polecimy sobie na Dunharrow, e, ponieważ w sumie to ważne miejsce w obszarze Śródziemia i w historii. Właściwie Rohirrimowie tutaj byli wcześniej, zanim pojechali do Gondoru, ale nadróbmy te straty i przejdźmy do tej misji. Zobaczymy, co nam z tego wyniknie. Dobrze, przynajmniej mamy zamek. Więc dla mnie czysta przyjemność, bo mogę siedzieć w środku. E, Okej. Zapraszam was na koni, moi drodzy bohaterowie. Co my tu mamy? Kup tarcz dla Rohirrimów. Udało się już to zrealizować. E, więc tak, fajne wrota. To zamykamy. Tu stawiam fontannę i tu stawiam pierwsze gospodarstwo. E, I tak, moi drodzy łucznicy na mury. Razem z Merym. Gdzieś tu mam jeszcze elfickich łuczników, więc was również tu proszę. Wy zjedźcie się na razie tutaj wraz z bohaterami pozostałymi.
Rise up against this evil.
Okej, moi chłopi. Przesuńcie się tu po prostu, wy będziecie dwójeczką. Was zaraz sobie połączymy i wy będziecie jedynką. No i jedziemy. Przybycie głównych wojsk Isengardu za dwie minuty z tego co widzę. Może się uda ich opędzić przed tym czasem. Byłoby miło. Zaraz się o tym przekonamy. Tu już widać duże oddziały Isengardu. Na razie na szczęście bez pikinierów, więc może nam tu pójść całkiem sprawnie z nimi. Ale zaraz się przekonamy, czy tak będzie, aby na pewno. Dwójeczkę też możemy podesłać. W tej grze na szczęście um, nasi nie obrywają, gdy w nich strzelamy naszymi łucznikami. Dobra, ci załatwieni. Tu już są potrzebni nasi strzelcy. I szukamy zamku przeciwnika.
Dwójeczka, lecicie do nich. Tu jest jakiś tartak, tutaj kolejni orkowie, z nimi sobie poradzimy. Elegancko. I tu już jest zamek. Rozwalmy to. Stąd się możemy przesunąć. Możemy walczyć tutaj. Dobra, ci niech mnie tutaj nie męczą za bardzo. Poradźmy sobie z tym wszystkim, co się tutaj znajduje. To chyba nie uda się jakby uniknąć walki z głównymi siłami Isengardu. No i zmienia to faktu, że zaraz powinniśmy rozwalić pozostałe, przynajmniej ten jeden zamek. Dobra, tu sobie rzucę jeszcze healem. O właśnie, są jacyś pikinierowie jeszcze. To zapraszam ich w takim razie do poszukiwań kolejnego zamku mojego rywala. Okej, widać Rohirrimów. E, przepraszam, Uruk-hai oczywiście. Niestety dość sporo. Strzelców sobie wycofajmy. No dobra, z dwoma pikinierami tam nie powinno być problemu zbyt dużego. Tu niestety nadjeżdżają wargowie. I tutaj sporo pikinierów. Dobra, wycofujemy się w takim razie. Nie ma co kusić losu. Schowajmy się w środku, tu przygotujmy obronę. Tutaj wargowie, tu jest posterunek, to zaraz trzeba będzie go przejąć. Strzelcy są na murach, więc też nam podekspią zaraz. Uzdrowimy się i dojedziemy pozostałe posterunki. Przeczekajmy może ten pierwszy atak, bo spodziewam się, że coś na nas powinno wyjść. Tu jeszcze doładuję trochę tych budynków. Chyba nie mam żadnych sensownych mocy do ogarnięcia. No właśnie. Coś już tutaj pada, to na szczęście pikinierowie. Dobra, zajmijmy ten posterunek, który był widoczny. Niszczyliśmy odrobinę ekonomię Isengardu. Jednocześnie przy... Oho! A, stoczmy walkę z tymi jeźdźcami wargów. Zróbmy im jasne oświecenie. I rozwalimy ten posterunek. Głównie dzięki temu, że Eomer ma tę swoją umiejętność zdobywania dodatkowych punktów zasobów yy, przez zabijanie przeciwników, no to idzie szybko Roh- Rohanem podbić sobie właśnie zasobność naszych portfeli. Ten posterunek zaraz padnie. Tam widać jeszcze tartak do przejęcia. Dajcie mi też dwójeczkę. Rozwalmy to. W sumie nie wiem, czy trzeba było się aż tak bać tego Isengardu. Tych posiłków, które miały przyjść, bo na razie to za wiele się nie wydarzyło.
The enemy is near.
Dobra, jedyneczka, wjeżdżamy tutaj. Trzeba z powrotem zniszczyć ten zamek. Dwójeczka, budujemy sobie posterunek i wjeżdżamy też tutaj. To zniszczone, zaraz to zniszczymy. Zobaczymy, czy tu jest jeszcze jakiś obóz. Wydawało się, że coś mogą tam posiadać moi przeciwnicy. No ale zobaczymy. Nie widać tych pikinierów, których tu się przeląkłem straszliwie. A chyba wygląda na to, że niepotrzebnie. Teraz się okaże. To zostało zniszczone. I co? Coś jeszcze mają. Dobra. To wy zostańcie, zbudujemy ten zamek. A ja szukam następnego obozu przeciwnika. Prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj, bo jakieś jednostki się stąd kierowały w moją stronę. Dobra, tu znowu zamykam bramę, stawiam sobie ukryte wyjście. Ups, to może być problematyczne, ale powinniśmy sobie poradzić. Zwiększmy sobie pancerz. I zaraz zobaczymy, jak nam się to powiedzie. Na razie Eomer dostaje po pysku, więc go chwilowo wycofajmy. Tutaj walka w re. Dobra, udało się. I co, to będzie ten obóz? Czy coś jeszcze mają? No cóż, tutaj nic nie widać. Tutaj coś jeszcze może się znajdować. W sumie jak stąd mi przybyli. Zróbmy zwiat. Ten posterunek też sobie postawię, no i ewentualnie tu. Okej, coś widać, ale to tylko tartak. Tu stawiam posterunek. Tutaj jest bezpiecznie, sprawdźmy jeszcze. No dobra, podjedźmy tutaj. Bo jacyś są wrodzy, wrogie jednostki, więc trzeba uważać, żeby mi tutaj nie przyatakowali za mocno. O właśnie, i tu już widać, że znajduje się jeszcze jeden posterunek Isengardu. Czy to wszystko? Bardzo możliwe. Dobra, to zaraz zostanie zniszczone, tu sobie poradzimy i chyba to będzie koniec starcia w tej misji z Isengardem. Dokładnie, udało się zająć Dunharrow, więc Rohirrimowie wreszcie mogą się spokojnie zgromadzić i ruszyć na pomoc Gondorowi.
Is dead.
Brawo, brawo, brawo. Wspaniałe zwycięstwo, ale to by było chyba troszkę za mało na dzisiaj, dlatego zaraz dolecimy jeszcze jedną misję. Udało się podlewelować Theodenowi i Eowinie. Wrogów głównie pokonali moi Rohirrimowie dzielni, więc gratulacje. A my szukamy następnego obszaru do zajęcia. I cóż.
The land of Middle-earth.
Mamy Fangorn, Halfirien, Wrzosowiska, Anorien, Emyn Muil. E, chyba Fangorn zajmę. Dwa punkty mocy brzmią dość kusząco. Więc zmierzmy się z Isengardem. Opanowanie nad Fangornem. Zaraz zobaczymy, co nas tutaj czeka i czy będziemy mieli możliwość skorzystania z entów. No bo w sumie wypadałoby, skoro jesteśmy w Fangornie. Co my tu mamy i przede wszystkim jaki mamy obóz? Tylko posterunek. Niezbyt obiecująco, ale dobra.
I fear neither death nor pain.
Nawiąż kontakt z elfami, rozkaż entom miotać głazami. No wspaniale. Dobra, to będzie dwójeczka. Jedyneczkę z towarzyszami przesuwam tutaj. Już widać jakiegoś przeciwnika, który na mnie zmierza. No to wjeżdżamy i my na niego. Już się tutaj próbują budować. Jeszcze was mi tu brakuje. Z wami sobie poradzimy. Dopóki nie widzę pikinierów, to jest spoko. Ale już tu powoli zaraz się chyba <laughs> zacznie z nimi starcie. Są wargowie, są berserkowie. Czy ja mam w ogóle jakikolwiek budynek gospodarczy? Nie mam. No dobrze, że mamy Omera w takim razie. E, Okej, tutaj toczymy starcie. Na razie sobie jako tako radzimy, zaraz mogę powoli tracić moje jednostki. Czego wolałbym uniknąć. Eowino, proszę mi się wycofać. Moi bohaterowie na razie sobie radzą. Dobrze, będziemy kontrolowali to miejsce. Ktoś mnie próbuje od góry dojechać, więc łucznicy. Dobra, pod... wycofajmy się odrobinę. Tu widać kolejny tartak. Ci zostali pokonani. Budujemy gospodarstwo, zbudujemy ten posterunek. Dziwna w sobie mapa, gdyby w ogóle nie było... Gdyby w ogóle nie było miejsca na taki większy obóz. Ale zaraz się przekonamy, czy tak rzeczywiście jest. Dobra. Mm, Okej. Szukajmy tych entów. Jeśli dobrze pamiętam, to były gdzieś tutaj. O właśnie. Udało się nawiązać kontakt z entami.
Tutaj nadchodzą na mnie pikinierzy, więc powystrzelamy ich przy pomocy moich łuczników yy, i chłopów. Z tymi sobie poradzimy. Wam zachęcam właśnie do rzucania. I podejdziemy do ataku. Tu sobie na razie radzimy spokojnie. Czekam, aż mi się odnowi leczenie, żeby troszkę się wspomóc przed ostatecznym atakiem na przeciwnika. Enty zmierzają powoli do walki. Tutaj mogę sobie postawić kolejne fontanny. Stąd mnie też dojeżdżają, to trzeba tam iść w takim razie. Leczonko i lecimy w tę stronę właśnie. Poszukajmy, czy nie ma tu jakiegoś obozu przeciwnika. Jeszcze jeden posterunek. I jakiś Uruk-hai, którzy biegną w kierunku tartaku. No i już po nich. Tutaj nasze wojska powinny utrzymywać przejście na spokojnie. Tego gospodarstwa zrezygnuję, chodźmy do posterunku. I go zbudujmy, żeby przeciwnikowi nie przyszło to do głowy. Znowu tartak, więc znowu atak. Z tej strony mnie będą atakować, no dobra. O, i tu jest posterunek przynajmniej przeciwnika jakiś. Są i nasze elfy, więc wspaniale. Enty oczywiście, wspaniale. Bo nas tutaj odrobinę wspomogą w walce. To padło, zaraz tutaj ich przeatakujemy. O, niszczą mi mój obóz. Chodźcie sobie poradzić z nimi. Dobra, już po was, więc wjeżdżamy od tej strony. Moje enty niech właśnie idą tutaj robić problemy. A my zaatakujemy z tej strony. Nie muszę wybijać wszystkich oddziałów przeciwnika, dlatego też nie będę um, zbyt pazerny. O, trole. Wolałbym z wami się nie mierzyć. Bo jeśli dobrze pamiętam, to sporo obrażenia zadają moim jeźdźcom. Przeatakujmy tutaj. Pan Ent... Aha. Pan Ent mógłby zawalczyć z tym trolem, gdyby do go zdążył dojść. Nie wiem, czy nie straciłem jakiegoś oddziału w sumie, bo chyba mam dwieście siedemdziesiąt... A nie, mam więcej, bo mam enty ze sobą, więc mi punkty dowodzenia lecą. A właściwie wzrastają. Stąd idą jakieś oddziały, więc tam pewnie mają jakiś posterunek. Także szukamy ich. No dziwna plansza, bo rzeczywiście mamy jedynie posterunki. A zazwyczaj no były czy to zamki, czy to właśnie jakieś obozy, czy obozy, tak się bodajże nazywa ten mniejszy odpowiednik. No ale nic. Radzimy sobie i z oczyszczeniem Fangornu, żebyśmy zabezpieczyli odrobinę nasze tyły.
Czy dodatkowe misje zrobione? Zrobione. Czy to wszystko, czy jeszcze coś macie? No właśnie. E, dobra, w takim razie na dzisiaj to tyle. E, dwie krótkie misje. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, dajcie mi o tym znać. No i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!